Witam Was na kanale M G Board Games, z tej strony Gabriel, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was recenzję gry Kartografowie Herosi od wydawnictwa Ogry Games. E, zacznijmy może od tego, e, w pokrótce tak naprawdę co w tej grze robimy. W grze wcielamy się w tytułowych kartografów i naszym zadaniem będzie rysowanie mapy. Rysowanie mapy w taki sposób, aby zapunktować, e, jak najbardziej, żeby wypełnić, e, jak najwięcej, jak najlepiej królewskie edykty, żebyśmy to my zostali najlepszym, e, kartografem tutaj w całym królestwie, bodajże zdoby-, możemy zdobyć tytuł legendarnego kartografa. Także teraz opowiem Wam mniej więcej o zasadach, nie będzie to wideo instrukcja, taki skrót zasad, a następnie przejdziemy do recenzji. Dobrze, tak jak powiedziałem, w grze Kartografowie Herosi wcielamy się w jednego z kartografów i naszym zadaniem będzie realizacja tych oto edyktów. E, mamy tutaj przygotowaną rozgrywkę na nieważne ile osób tak naprawdę. E, w każdą rozgrywkę, e, przygotowujemy tak samo. I zacznijmy od tego, że mamy tutaj, gra dzieli się na cztery rundy. Jak widzicie, jest tutaj karta wiosny i mamy tutaj kartę wiosny, kartę lata, jesień oraz zima. E, grę gramy przez cztery rundy, aż dojdziemy do zimy, ta zima minie i wtedy jakby nasza rozgrywka się kończy. Dobrze, ale jak będziemy tutaj tak naprawdę rysować, co mamy rysować? Jak widzicie, tutaj mamy różne edykty od A do D. Pod każdym edyktem, e, na początku zawsze każdej rozgrywki losujemy jedną z czterech kart dla każdego edyktu, e, za co będziemy punktować w grze. Jak widzicie tutaj załóżmy, e, podczas wiosny punktujemy za edykty A i B, czyli już musimy tak kombinować, żeby w pierwszych rundach wypełniać te cele. Następnie lato wypełniamy B C, jesień C D, e, a także w zimie D i A. Także cały czas musimy mieć na uwadze to, e, w którą stronę idziemy, jakie następne edykty, e, do punktacji na nas czekają. Dobrze, ale tak naprawdę jak mam rysować, skąd mam wiedzieć, co rysować i tak dalej. Już Wam tłumaczę. W tym miejscu mamy naszą jakby kartę zdarzeń. E, w każdej rundzie ciągniemy taką kartę podczas naszej, podczas jakby tury i tak jak tutaj teraz widzicie, e, mamy narysowane dwa symbole, czyli mamy tutaj narysowane symbole, mm, lasu, e, bodajże to był las, a także, e, pole wody. I jak widzicie, tutaj mamy kształt, który musimy narysować, czyli, e, w tym momencie, jak tą kartę dobraliśmy, bierzemy nasz arkusz mapy, na którym, em, ja już tu mam coś namalowane, ale bierzemy nasz arkusz mapy i rysujemy ten symbol podany na tej karcie. Tylko rysujemy go w jakby sposób dowolny, czyli jak tutaj na karcie jest narysowany on w taki sposób, to zarówno możemy go narysować tak, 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 możemy go obracać, robić lustrzane odbicia i decydujemy się, który z tych symboli rysujemy. Czyli nie możemy narysować pół tak, pół tak, czyli pół lasu, pół, pół wody, tylko decydujemy się na jeden z tych symboli i rysujemy w danym kształcie. Umieszczamy go gdzieś na naszej mapie. Tutaj akurat nie ma zależności, jak go umieszczamy, po prostu tak, aby nam się to zmieściło. I teraz tak samo jak widzicie tutaj jest dwójeczka narysowana, więc jakby ta karta ma wartość dwa. To jest nam potrzebne do tego, że gdy suma tu wszystkich tych naszych kart wyłożonych będzie równa osiem lub już przekroczy ósemkę, wtedy to jest ostatnia tura w tej rundzie. Następnie na koniec takiej rundy punktujemy wybrane edykty, czyli w tym przypadku A i B, odkładamy tą kartę i następuje następna pora roku, czyli lato. Te karty wtedy, co byśmy tutaj wyłożyli wszystkie, jak widzicie, są tutaj różne, to wtedy te karty bierzemy, tasujemy je z powrotem, dokładamy jedną kartę stąd, bo tutaj mamy karty stworów i karty bohaterów, tasujemy, oczywiście lepiej niż ja teraz, i przechodzimy do rundy drugiej. I tak naprawdę tak rozgrywamy nasze cztery rundy. E, oczywiście są tu jeszcze takie karty jak na przykład e, karty za, e, zasadzek, czyli jakby nasze potwory. Wtedy co się dzieje? Jeżeli taką kartę dobierzemy, to jeżeli gramy we dwie osoby, to przekazujemy nasz arkusz dla osoby obok i ona rysuje nam konkretne te symbole na naszej mapie. Jeżeli gralibyśmy solo, to są to inne zasady określone w instrukcji, są bardzo proste, ale jeżeli, wylosu-, jeżeli gramy w wariancie wieloosobowym, to przekazujemy nasze arkusze yy, dla jednej osoby obok i ona rysuje te symbole tak, żeby nam jak najbardziej przeszkodzić. Jeżeli oczywiście yy, to nie tak, że one sobie po prostu tu są, te symbole, bo za każdy pusty obszar, który sąsiaduje z naszym potworem, dostajemy minusowe punkty, także nie musimy tutaj starać się te potwory albo pokonać, albo jakoś otoczyć, żebyśmy tych punktów nie tracili. Ale właśnie, jak je pokonać? Kartografowie herosi, więc musimy mieć w tej grze również herosów. Jak mamy tu na przykład takiego herosa, jeżeli go dobierzemy, to rysujemy na mapie taki symbol i tutaj widzicie, są z boku takie kropeczki. One oznaczają to, że jeżeli w tym miejscu znajdzie się symbol potwora, no to jest on automatycznie niszczony, jest pokonany.
I tak właśnie zwalczamy nasze potwory podczas rozgrywki. I tak wygląda cała rozgrywka w Kartografów Herosów. Mamy jeszcze taki mini dodatek, karty umiejętności, w której to raz na rundę każdy gracz może wydać swoje monety, aby użyć któryś z efektów na tych kartach. I tak naprawdę to wszystko. Rozgrywamy nasze cztery rundy do końca i ten gracz, który będzie miał tych punktów najwięcej, wygrywa. Skoro już mniej więcej wiecie, o co w tej grze chodzi, jak się w nią gra, przejdźmy do recenzji. Zacznijmy na początku może od informacji pudełkowych i tak jak mamy tutaj napisane, w grę może grać od jednego do stu graczy. Mamy tutaj sto graczy dlatego, bo w grze posiadamy sto arkuszy i tak naprawdę tu wszystkie czynności podczas gry wszyscy gracze wykonują jednocześnie, także nie, nie ma tu przeciwwskazań, żeby grało więcej lub mniej osób, po prostu i tak wygrywa osoba, która ma najwięcej punktów. Tutaj jedyną tą negatywną interakcją jest to, że te nasze potwory rysujemy dla naszych przeciwników, przekazujemy nasz jakby arkusz mapy dla naszego jakby przeciwnika, współgracza. Także możecie to grać tak naprawdę ile osób chcecie, to już od Was zależy. I tak ta gra ma tryb solo, jak jest napisane od jednego gracza. Zasady są ogólnie takie same jak w wariancie wieloosobowym, tylko jest ta różnica w rysowaniu tych potworów. Jeżeli je wylosujemy, to one je rysujemy po, w, w takich pewnych określonych zasadach, ale one są bardzo proste, tam jest jeden akapit w instrukcji. Następnie mamy wiek dziesięć plus. Myślę, że na spokojnie można byłoby zejść do ośmiu, no jakby wiecie, jeżeli nie będziemy tutaj się tam skupiać na tym, żeby z dziesięciu, z ośmiolatkiem załóżmy grać, że my musimy koniecznie wygrać, no to ja nie widzę przeciwwskazań, no bo tutaj jakby no rysujemy sobie mapę i, i sobie punktujemy za coś, co narysowaliśmy, także taki ośmiolatek sobie na spokojnie jeszcze powinien z tą grą dać radę. Także osiem plus myślę, że na spokojnie i trzydzieści czterdzieści pięć minut. Jak gracie sami, to tak naprawdę jesteście w stanie zejść do, nie wiem, nawet może, no może piętnastu, to nie, dwudziestu minut, w zależności jak się bardzo przykładacie do rysowania tej mapy. czterdzieści pięć minut, no to chyba jakbyście grali w sześć osób i tam każdy sobie coś malował pomału, to wtedy tak, ale no pół godziny, w pół, pół godzinki to jest napisane, to myślę, że na spokojnie się wyrobicie. Przejdźmy teraz może do aspektów wizualnych wykonania samej tej gry. To tak, jeżeli chodzi o ilustracje, no to jakby są bardzo fajne, bardzo przyjemne, bardzo dobre bym nawet powiedział, jak teraz na je patrzę, więc jakby to na plus, cała gra jest naprawdę fajnie estetycznie wykonana. Jeżeli chodzi o jakość samych tych elementów, to też stoi to wszystko na dobrym poziomie, fajnie, bardzo jest wszystko zrobione. Jeżeli chodzi o arkusze mapy, to mamy ich sto, tak jak wcześniej powiedziałem, i są one dwustronne. Jedna strona jest łatwiejsza, druga strona jest troszeczkę trudniejsza, bo mamy tu takie szczeliny, które nam troszeczkę przeszkadzają, ale też jakby fajnie, no bo z tych stu arkuszy robi Wam się jakby dwieście arkuszy, mogę tak powiedzieć, no bo są dwustronne, więc jakby macie dwieście, dwieście map do rozrysowania, także starczy Wam to naprawdę długo. Także jeżeli chodzi o aspekty wizualne, to tyle, na wykonanie na pewno na plus. Jeżeli chodzi o regrywalność tego tytułu, to wydaje mi się, że jest dosyć spora, no bo jak macie tutaj te cztery edykty, to dla każdego edyktu na początku rozgrywki losujecie jeden z czterech dostępnych, czyli jakby łącznie mamy szesnaście edyktów, szesnaście tych kart, za które punktujemy i je losujemy za każdym razem, czyli mamy naprawdę tych możliwości dużo, jak one mogą nam się połączyć, ale to nie wszystko, no bo jakby też w zależności to, co dobierzecie z tej, z tej talii głównej, czyli no nie za każdym razem będziecie mieli y, te same jakby symbole do rysowania po kolei, jakby w tej samej kolejności. No za każdym razem to jest y, inaczej troszeczkę. Y, tu się, nie wiem, tu wam teraz y, woda będzie, będziecie rysować wodę, tu potem las, tu potem pola. Y, jakby no, to nie jest tak, że żeby sytuacja się zdarzyła taka, że dwa razy zagracie identyczną grę, to nie wiem, ile razy musielibyście w tą grę zagrać. Mm, także regrywalność na pewno jest spora yy, i to też jest na plus. I dalej idąc, czy ta gra jest trudna? Jeżeli chodzi, no to, no to właśnie tak jak mówiłem, przy tym wieku ta gra nie jest trudna. Yy, chociaż ja ją bardzo lubię za to, że ona jest ta, w takim stylu, że jeżeli sobie chcecie, załóżmy, przyjść po pracy, yy, tak zrelaksować się przy takiej jednej partii, sobie coś tam pomalować, miło sobie spędzić czas, czy to tam z żoną, z rodziną, z bratem, z kimkolwiek, no to ta gra jak najbardziej do tego się nadaje. I tak samo, jeżeli załóżmy chcecie w tą grę zagrać, naprawdę mocno pomóżdżyć, wytężyć te swoje zwoje mózgowe, żeby tych punktów zdobyć jak najwięcej, no to ta gra też Wam to oferuje, bo możecie sobie to przemyśleć, każdy ruch, także jakby to mi się bardzo, bardzo podoba właśnie w tym, że możemy to sobie zagrać totalnie na chillku, nie skupiając się aż tak na, roz, na rozgrywce, że no nie wiem, muszę zdobyć tam siedemdziesiąt czy ile tam punktów, czy tam sto, czy ponad sto i tak samo możecie zagrać tak, no tryhardować tak naprawdę, um, skupić się mocno na tej grze, wczuć się, żeby coś, żebyś to naprawdę, żebyśmy to my zostali tym najlepszym kartografem e, i zdobyli jak najwięcej punktów, bić cały czas swoje rekordy. Idąc pomału do podsumowania, bo mógłbym o tej grze mówić cały czas w pozytywach, bo naprawdę, naprawdę ta gra mi się bardzo, bardzo podoba. Bo jeszcze taki plus bardzo duży dla mnie przynajmniej, to jest to, że ja tą grę jakby traktuję jako taki przerywnik też między innymi grami, czyli załóżmy yy, gracie w jakiś tam ciężki tytuł, załóżmy jakiś, nie wiem, Uśpieni Bogowie, yy, jakiś Etherfields czy jakieś Descenty i innym podobne.
To tutaj sobie macie takie, no dobra, rozłożę sobie to w pięć minut, zagram sobie jedną partię w dwadzieścia minut i, i super. I mam taki przerywniczek, e, mile spędzony czas, bo mi, mi osobiście gry w, taki, w mojej kolekcji brakowało właśnie takiej, że e, chcę coś pograć solo załóżmy, ale nie chcę mi się tam rozkładać nie wiadomo czego, nie chcę mi się też myśleć nad tą rozgrywką, półtorej godziny nad nią spędzać czy ile, po prostu usiąść, dwadzieścia minut sobie zagrać i być takim zrelaksowanym ze świadomością, o fajnie sobie zagrałem w planszóweczkę i troszeczkę pomyślałem, ale tam nie, nie namęczyłem się zbytnio. Także za to mi się ta gra też mega, mega podoba. I tak naprawdę to, co więc, to, co wcześniej Wam powiedziałem, no to właśnie to, że regrywalność jest duża, wykonanie tej gry naprawdę na plus, fajne grafiki, wszystko bardzo fajnie, jakość kart też na dobrym poziomie. Starczy Wam ta gra na długo, no bo macie tutaj no, dużo tych arkuszy mapy, naprawdę no sto razy dwa, no to dwieście. I jedna ważna rzecz, grajcie z, w tą grę z kredkami. Tu co prawda w pudełku dostajemy ołówki, ale one tak słabo rysują, strasznie są słabo widoczne, także zaopatrzcie się w kredki, bo wtedy wasza mapa może wyglądać na przykład tak. Nie wiem, czy to widzicie, ale na przykład nasza tak wyglądała, jak graliśmy sobie z Martyną. Także jeszcze zobaczmy może, jak prezentuje się cena tej gry. Tak jak już to wcześniej zaczęliśmy patrzeć, ile te gry kosztują na ten moment. Sprawdźmy. Kartografowie Herosi. Hmm. Możecie ten tytuł sobie kupić w tym momencie za średnio pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt złotych sobie na spokojnie znajdziecie. I jeszcze jedna bardzo kwestia, ważna kwestia, o której nie powiedziałem. Jakby to jest dodatek i samodzielna gra w jednym, czyli jeżeli macie zwykłych kartografów, to możecie te karty połączyć ze zwykłymi kartografami i tak samo jakby w tą grę możecie grać sami, tak jak na przykład ja to robiłem, bo na przykład nie mam tych kartografów pierwszych, bo już nie są dostępni. Także te dwie gry możecie łączyć, tam co prawda na pewnych zasadach opisanych w instrukcji, ale jeżeli macie wcześniejszych kartografów i macie też, chcecie kupić sobie kartografów herosów, no to jak najbardziej te dwie gry możecie łączyć. Także to by było na tyle. Ja Wam tą grę naprawdę, naprawdę szczerze polecam. Jest to jeden z e, takich w sumie lepszych, fajniejszych, lekkich tytułów, jakie ostatnio sobie grałem. E, I tak naprawdę to byłoby na tyle w tym materiale. Jeżeli film Wam się podobał, zostaw lajka. W komentarzu dajcie znać, czy graliście w kartografów zwykłych lub też w herosów. Jak się Wam w tą grę grało, bo mi naprawdę super. I tak samo zachęcam do subskrybowania tego kanału, aby być na bieżąco. A teraz dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do następnego materiału. Cześć!